Jest z nami konsul generalny Ireneusz Truszkowski, który przyczynił się do powstania pomnika generała Maczka w Edynburgu. Witam serdecznie. Czy mógłby pan trochę więcej nam o tym opowiedzieć?
O, dziękuję, że pani pamiętała o tym. Tak, akurat miałem przyjemność w dwa tysiące osiemnastym roku pracować w Konsulacie Generalnym w Edynburgu i na stulecie odzyskania przez Polskę niepodległości udało nam się dokończyć projekt, bo to był projekt jakby społeczny, komitet społeczny, w którego skład wchodzi przede wszystkim Szkoci. Kilka lat trwał ten jakby cała koncepcja i właśnie z okazji odzyskania przez Polskę niepodległości w stulecie udało się przy Urzędzie Miasta Edynburga odsłonić ławeczkę, pomnik ku czci generała Maczka i jego żołnierzy. Oczywiście obecna była i pani Karolina Maczek, wnuczka pana generała, a także jeszcze ówcześnie żyjący syn pana generała, profesor Andrzej Maczek.
Co pan myśli o wydarzeniach takich jak to?
No wspaniale i właśnie dzięki temu, że mogę być dzisiaj tutaj i że byłem kiedyś w Edynburgu te kilka lat temu, to dla mnie takie uroczystości mają taką wartość też sentymentalną, bo czuję się trochę jakby częścią tej historii. Miałem okazję, tak jak wspomniałem, uczestniczyć przy osłonięciu pomnika ku czci generała Maczka z rodziną pana generała. Teraz mogę po kilku latach być tutaj w rocznicę jego, w trzydziestej, w trzydziestą rocznicę jego śmierci, jakby przeżywać na nowo troszeczkę to, co się wydarzyło w dwa tysiące osiemnastym roku. No i bliżej poznać historię polskich żołnierzy, bo to jest jakby historia nie tylko generała Maczka, ale jakby jego żołnierzy, z, którym, z którymi walczył, przelewał krew. No i dzięki temu my mamy wolność i wiele krajów Europy.